Kaja, ale przecież ty nie umiesz tekstu.
Ja zadam Ci bardzo dobre pytanie.
Tak, jakie? No wal. Czy umiesz, umiesz, nie umiesz?
Umiem.
Aha.
Jakie są zalecenia dotyczące lokalizacji centrali wentylacyjnej w domu?
Kaja zadała bardzo dobre pytanie, a ja Wam odpowiem na to z mojego doświadczenia. Ze względu na budowę rekuperatora musimy go umiejscowić w pomieszczeniach ciepłych. I tutaj najlepszym według mnie pomysłem do montażu jest pomieszczenie techniczne, garaż, kotłownia. Raczej unikałbym poddaszy z prostego względu. Tu chodzi generalnie o serwis i wymianę filtrów. Czym centralę zamontujemy dalej od ogólnie przez nas uczęszczanych pomieszczeń, tym te filtry będziemy wymieniać rzadziej. Dodatkowo, gdy zamontujemy urządzenie, nie wiem, w garażu, w kotłowni, też często mamy bardzo prosty sposób montażu i czerpni, i wyrzutni. To, co mogę zasugerować, to centrala podwieszana pod sufit, która pozwala zaoszczędzić bardzo dużo miejsca w pomieszczeniach, w których znajduje się rekuperator. No i właśnie, dajcie znać w komentarzach, gdzie Wasze rekuperatory są zamontowane. Czy na poddaszu, czy w kotłowni, czy w garażu.